Mamy dwudziesty drugi dzień marca, witajcie w raporcie z W dwadzieścia pięć. W tym odcinku powiemy o tym, iż ubiegły tydzień obfitował w treningi na torze przy Wrzesińskiej. Powiemy również o tym, co działo się będzie w nadchodzącym tygodniu. Do zbliżających się pierwszych zawodów ligowych pozostało coraz mniej czasu. Odpowiedź na pytanie, kiedy pojedziemy, czy w sobotę, czy też w niedzielę, a może w poniedziałek wielkanocny, również poznamy w tym tygodniu. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku to raport z W dwadzieścia pięć. Program napędza marka Power Bank Energy Drink. W ubiegłym tygodniu na torze przy Wrzesińskiej odbyły się kolejne treningi przygotowujące do sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ten tydzień również wymagający dla naszych żużlowców. Wtorek, czwartek, piątek i sobota to kolejne planowane zajęcia na torze przy Wrzesińskiej dwadzieścia pięć. W czwartek po raz pierwszy na naszym stadionie pojawi się przed tym sezonem Duńczyk Peter Kildemand. Tak naprawdę pozostali zawodnicy już po raz pierwszy, drugi i trzeci, bo zależy, o którym zawodników mówimy, pojawili się na torze, oni są już po pierwszych kontaktach ze swoimi motocyklami. Niebawem pojawi się również na swoim miejscu maszyna, taśma startowa. W sobotę planowany jest nawet wewnętrzny turniej par. Czekamy już na pierwsze ligowe ściganie w Gnieźnie przy Wrzesińskiej. Park Maszyn, czyli serce stadionu podczas żużlowych meczów, już praktycznie gotowy do pierwszego ligowego ścigania. Trwa malowanie linii, trwa malowanie pól startowych, z których zawodnicy wyjeżdżają do poszczególnych biegów. Jak zwykle mogliśmy liczyć na wsparcie żużlowców amatorów zrzeszonych w A K Z, Budex, Waleczne Orły Gniezno, za co im po raz kolejny serdecznie dziękujemy. Zachęcamy Was do kupowania napojów Power Bank. Kupując ten napój, stajecie się również w drobnej części sponsorem naszego klubu. Power Bank oraz Sklep Polski, czyli miejsce, w którym znajdziecie ten napój, a także nasz klub, przygotowały konkurs, w którym do wygrania są ciekawe nagrody. Wszystkie szczegóły znajdziecie na naszej stronie internetowej start gniezno kropka com. Weźcie udział w konkursie, zdobądźcie nagrody, no i stańcie się sponsorem. Pamiętajcie, że zbliża się okres rozliczeń podatkowych. Istnieje możliwość wsparcia Gnieźnieńskiej Szkółki Żużlowej. Wasz jeden procent podatku może stać się wsparciem dla adeptów czarnego sportu. Nie zapominajcie o tym podczas rozliczenia. Sponsorem programu jest Hilgas, hurtowa i detaliczna sprzedaż paliw.